Europejskie Centrum Biznesu.
Dzień dobry Państwu. Bardzo uprzejmie poproszę o zajęcie miejsc już w imieniu Europejskiego Centrum Biznesu. Mam zaszczyt i przyjemność powitać Państwa na 13. edycji Ogólnopolskiego Szczytu Energetycznego OSE Gdańsk. Wśród naszych gości pragnę w szczególności powitać pana Kazimierza Kleinę, senatora RP. Witam, panie senatorze. Panią Agnieszkę Pomaskę, przewodniczącą Komisji do Spraw Europejskich, wiceprzewodniczącą Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. Witam pani poseł. Pana Antti Rahikkę, dyrektora Central and East Europe Business Finland. Witam. Pana Emila Rojka, wicewojewodę pomorskiego. Witam, panie wojewodo. Jest już z nami, albo nie, bo nie widzę, pan Mieczysław Struk, marszałek województwa pomorskiego. Jeżeli nie, to będzie w ciągu, mam nadzieję, minuty, bo taki jest plan. Oraz witam panią Beatę Wirsumirską, attaché do spraw energii, ambasada Litwy w Polsce. Podczas szczytu będziemy mieli jeszcze zaszczyt gościć pana ministra Dariusza Standerskiego, sekretarza stanu w Ministerstwie Cyfryzacji, to przy okazji panelu poświęconego bezpieczeństwu, oraz pana ministra Wojciecha Wrochnę, sekretarza stanu w Ministerstwie Przemysłu, pełnomocnika rządu spraw strategicznej infrastruktury energetycznej, ale to będzie jutro, ponieważ dzisiaj pan minister jest za granicą. Proszę państwa, szczyt jest objęty patronatem polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej, a tegoroczna edycja jest objęta patronatami przez pana Czesława Siekierskiego, ministra rolnictwa i rozwoju wsi, pana Mieczysława Struka, marszałka województwa pomorskiego, pana prezesa Rafała Gawina, prezesa Urzędu Regulacji Energetyki, Ministerstwa Aktywów Państwowych, Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej, Ministerstwo Klimatu i Środowiska, Ministerstwo Obrony Narodowej, Ministerstwo Przemysłu, Ambasadę Królestwa Danii, Ambasadę Francji w Polsce, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Pomorski Urząd Wojewódzki w Gdańsku, Prezydenta Miasta Gdańska, Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, Polską Agencję Inwestycji i Handlu S.A., Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości oraz Agencję Rynku Energii, Bałtycki Instytut Transformacji Energetycznej, Forum Odbiorców Energii Elektrycznej i Gazu, Fundację Świadomi Klimatu, Górniczą Izbę Przemysłowo-Handlową, Hutniczą Izbę Przemysłowo-Handlową, Instytut Studiów Energetycznych, Instytut Polityki Energetycznej, Instytut Energetyki, Izbę Gospodarczą Ciepłownictwo Polskie, Instytut Ochrony Środowiska Państwowy Instytut Badawczy, Izbę Gospodarczą Biogazu i Biometanu, Izbę Gospodarczą Gazownictwa, Krajową Izbę Biopaliw, Krajowy Instytut Energii Rozproszonej, Narodową Agencję Poszanowania Energii, Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, Ośrodek Bezpieczeństwa Energetycznego, Politechnikę Gdańską, Stowarzyszenie Polska Izba Magazynowania Energii i Elektromobilności PIME, Polska Izba Morskiej Energetyki Wiatrowej, Polska Izba Gospodarcza Energetyki Odnawialnej i Rozproszonej, Polska Izba Informatyki i Telekomunikacji, Polską Izbę Radiodyfuzji Cyfrowej, Polską Izbę Rozwoju Elektromobilności, Polski Komitet Energii Elektrycznej, Polską Organizację Przemysłu i Handlu Naftowego, Polskie Stowarzyszenie Energetyki Słonecznej, Polskie Stowarzyszenie Magazynowania Energii, Polskie Towarzystwo Certyfikacji Energii, Polskie Towarzystwo Ekonomiczne, Polskie Towarzystwo Energetyki Cieplnej, Polskie Towarzystwo Przesyłu i Rozdziału Energii Elektrycznej, Polski Związek Przemysłu Motoryzacyjnego, Pracodawców Pomorza oraz Stowarzyszenie Branży Fotowoltaicznej Polska i Magazynowania Energii PV, Stowarzyszenie Prawników Prawa Energetycznego, Stowarzyszenie Producentów Importerów Urządzeń Grzewczych, Towarzystwo Rozwoju Małych Elektrowni Wodnych, Unia Producentów i Pracodawców Przemysłu Biogazowego i Biometanowego, Stowarzyszenie z Energią o Prawie, Związek Miast i Gmin Morskich, Ziemski Doradztwo oraz Związek Producentów Paliw z Odpadów i Biomasy. Proszę Państwa, partnerem głównym tegorocznej edycji jest Enea S.A., partnerem wydarzenia jest Województwo Pomorskie, zaś partnerami są Belse Spółka z o.o., Biogaz System S.A., Elenger Polska, Elżąski Partnerzy Kancelaria Prawna. Sponsorem 13. edycji Ogólnopolskiego Szczytu Energetycznego OSE Gdańsk jest Energa z grupy Orlen, Energa Operator S.A., Enspirion Spółka z o.o., EY Polska, Fortum Power and Heat Polska, operator gazociągów przesyłowych Gaz System, Gas Storage Poland, Genoperator, Grupa GPEC, Huawei Polska, Lasy Państwowe, Lubelski Węgiel Bogdanka, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Neo Bioenergy, PGE Polska Grupa Energetyczna, Polska Spółka Gazownictwa, Reslane and Associates Poland, Westinghouse Polska oraz WKB Wierciński Kwieciński Ber Kancelaria Prawna. Zapraszam na scenę pana Emila Rojka, wicewojewodę pomorskiego.
Szanowni Państwo, Panie Prezesie, Panie Marszałku, Panie Senatorze, Pani Poseł, wszyscy szanowni Państwo, eksperci, specjaliści w dziedzinach energetyki. Jest mi niezwykle miło uczestniczyć w otwarciu tego ważnego dla Pomorza wydarzenia. Tutaj na Pomorzu mamy przekonanie, że mnóstwo rzeczy, które się dzieje w kraju, właśnie tutaj się zaczyna. I można powiedzieć, że w kontekście energetyki rzeczywiście bardzo wyraźnie widzimy, jak istotnym miejscem na mapie Polski Pomorze się staje. Mówię tutaj z jednej strony o inwestycjach w energetykę atomową. Mówię tutaj o inwestycjach w energetykę wiatrową. Mówię tutaj o tak naprawdę konieczności przeorganizowania i ponownej budowy systemu przesyłu energii w głąb Polski, energii, która będzie tutaj powstawała, która będzie zeroemisyjna i w dużym stopniu też, która będzie zielona. Ale z tym wielkim rozwojem, rozwojem energetyki na Pomorzu, ale też rozwojem polskiej energetyki, wiążą się różnego rodzaju wyzwania. Niektóre z nich możemy nazwać też zagrożeniami. Widzimy, co się dzieje na naszych wschodnich rubieżach. Mamy wojnę na blisko wschodniej granicy, na terenie Ukrainy. Mamy czynniki deglobalizacyjne, które czy to wskutek konfliktów militarnych, czy wskutek rywalizacji geopolitycznej są w stanie bardzo szybko ciąć łańcuchy dostaw, które są w stanie zmieniać koszty i opłacalność pozyskiwania źródeł energii z różnych stron świata, które powodują, że nagle zmieniają się warunki konkurencyjności na naszym rynku i konkurencyjności naszych przedsiębiorstw względem podmiotów z innych krajów, czy to unijnych, czy poza Unią Europejską. Mamy różnego rodzaju zagrożenia związane z basenem Morza Bałtyckiego, różnego rodzaju incydenty, które potrafią przerywać przesył energii, które są zagrożeniem także dla przesyłu na przykład gazu. Mieliśmy incydent związany z Nord Stream 2, mieliśmy incydenty związane z przesyłem energii na Litwę, do Finlandii, do Szwecji. Jak na te wyzwania odpowiadać? W jaki sposób przygotowywać się na tego rodzaju zagrożenia? Jak budować naszą odporność na tego rodzaju zagrożenia i samodzielność energetyczną Polski i Europy?
Jestem przekonany, że ta konferencja będzie szansą na to, żeby na pewne pytania sobie znaleźć odpowiedź. A grono tak znakomitych specjalistów, ale także polityków, przedstawicieli władz, którzy odpowiadają też za poszczególne dziedziny, jest szansą na to, żeby ten szczyt stał się ważnym elementem budowania świadomości i wyznaczania kierunków rozwoju w tym zakresie. Bardzo dziękuję za możliwość otwarcia i życzę Państwu udanego wydarzenia.
Dziękuję, panie wojewodo. Nie wiem, czy już dotarł do nas pan marszałek. Jest. Zapraszam serdecznie, pan marszałek Mieczysław Struk.
Punktualnie, tylko telewizja mnie poprosiła wcześniej. Szanowni Państwo, <clears throat> witam Państwa bardzo serdecznie. Już warto o tym dziś podkreślić to jeszcze raz. Już to już jest 13. edycja wydarzenia Ogólnopolskiego Szczytu Energetycznego. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie, od senatorów, posłów, którzy są tutaj obecni, po ludzi polskiej energetyki. Nie tylko z Pomorza, ale z terenu całej Polski. Witam Was w Gdańsku, witam Was serdecznie na Pomorzu. Spotykamy się dziś w Gdańsku, w mieście wolności, solidarności i odwagi, aby po raz kolejny dokonać inauguracji Ogólnopolskiego Szczytu Energetycznego. Spotykamy się w Muzeum II Wojny Światowej, miejscu, które przypomina nam o tragicznych skutkach braku reakcji na agresję i lekceważenia zagrożeń dla pokoju w Europie. Dziś, gdy za naszą wschodnią granicą trwa brutalna wojna rosyjsko-ukraińska, historia zyskuje bolesną aktualność. To, co miało pozostać przestrogą, znów staje się rzeczywistością. To właśnie wojna uświadomiła nam ze szczególną mocą, że energetyka nie jest już tylko zwykłą gałęzią gospodarki. To oś współczesnego bezpieczeństwa, solidarności i rozwoju cywilizacyjnego. Kolejne pakiety unijnych sankcji na rosyjskie węglowodory zerwały iluzję taniej stabilności. W ciągu zaledwie 3 lat Unia Europejska ograniczyła import rosyjskiego gazu o ponad 80%, a ropy o prawie 90%. Odważne decyzje, także kosztowne, stały się impulsem do przyspieszenia strategicznej rewizji kierunków dostaw i stworzenia pierwszych w historii Unii Europejskiej mechanizmów wspólnej polityki zakupowej. Dzisiejszy rynek LNG w Rotterdamie czy w Kłajpedzie to nie jest konkurencja, lecz siatka naczyń połączonych dzięki solidarności energetycznej. Strategia Repower EU odblokowała 300 miliardów euro, z czego blisko połowę już zakontraktowano na przyspieszenie budowy nowych odnawialnych źródeł energii, poprawę efektywności energetycznej i rozbudowę sieci dystrybucyjnych i przesyłowych.
W europejskie prawo wbudowano cel redukcji emisji o 55% do 2030 roku, co pozwoli wspólnocie zamknąć ubiegły rok 2024 z rekordowym udziałem 45% energii z OZE i największym w historii spadkiem importu gazu spoza europejskich źródeł. To sukces, ale i wyzwanie na przyszłość. Kolejne lata będą wymagały dalszych inwestycji zarówno w sieci przesyłowe, magazyny energii, czy też nowoczesne rozwiązania informatyczne do jej zarządzania i zapewnienia bezpieczeństwa. Rząd przygotowuje rewizję polityki energetycznej Polski do 2040 roku w oparciu o trzy filary: suwerenność, neutralność i konkurencyjność. W wersji roboczej udział OZE w miksie brutto w 2030 roku podniesiono do 50%, a w 2040 roku zakłada się neutralność klimatyczną sektora elektroenergetyki. Na naszych oczach powstaje nowa architektura rynku energii, rekompensaty kontraktów różnicowych, rozliczenia w czasie rzeczywistym, inwestycje takie jak FSRU w Zatoce Gdańskiej, mówimy o pływającym terminalu gazowym, Baltic Pipe, połączenie z Litwą, projektowany nordycko-bałtycki korytarz wodorowy, czy projektowane połączenia transgraniczne między Polską, Szwecją a Danią w oparciu o projekty offshore'owe. Zamieniają nasz Bałtyk, nasz wspólny Bałtyk, w najszybciej integrujący się hub energetyczny Unii Europejskiej. Komisja Europejska wskazała Bałtyk jako priorytetowy obszar realizacji strategii Unii Europejskiej dla morskiej energetyki odnawialnej. Potencjał 33 gigawatów mocy wiatrowych samych polskich wód to równowartość wielkości produkcji energii elektrycznej w czterech dużych elektrowniach jądrowych. W Gdańsku powstaje port instalacyjny, a 3 tygodnie temu na wyspie Ostrów uruchomiono fabrykę wież wiatrowych. Budujemy łańcuch wartości od stali przez kable po cyfrowe systemy sterowania, a to miejsca pracy, podatki i innowacje. Bieżący rok jest przełomowy. Polskie firmy takie jak Crist Offshore czy Grupa Przemysłowa Baltic podpisały kontrakty z poziomu TIER 1, co potwierdza, że są to firmy z ugruntowaną pozycją na rynku. Za 2 miesiące ruszają prace przygotowawcze na placu budowy pierwszego dużego bloku jądrowego w Choczewie. Równolegle powstają pomysły budowania małych reaktorów jądrowych SMR-ów w miejscowościach przemysłowych od Żarnowca po Stalową Wolę. Finansowanie hybrydowe, środki publiczne, kredyty eksportowe i zielone obligacje To wszystko daje nadzieję, że atom stanie się uzupełnieniem stabilności systemu elektroenergetycznego w Polsce i w tej części Europy. To wszystko świadczy o tym, że u nas na Pomorzu kształtuje się nowa energetyka kraju. Oczywiście kluczowe inwestycje infrastrukturalne mają fundamentalne znaczenie dla bezpieczeństwa energetycznego Polski. Niemniej powinniśmy także wspierać rozwój lokalnych społeczności energetycznych, inicjatyw, które pozwalają mieszkańcom aktywnie uczestniczyć w transformacji energetycznej. Tego typu wspólnoty oparte na odnawialnych źródłach energii i modelach współdzielenia wzmacniają lokalną samowystarczalność, obniżają koszty energii i budują silne więzy społeczne. W dzisiejszych czasach dostęp do zielonej, czystej i taniej energii staje się jednym z kluczowych czynników decydujących o atrakcyjności inwestycyjnej regionu. Niskie i przewidywalne ceny energii stanowią realne wsparcie dla lokalnego przemysłu, zwiększając jego konkurencyjność na rynkach krajowych i międzynarodowych. Jednocześnie przystępne koszty energii to ulga dla gospodarstw domowych i sposób na ograniczanie ubóstwa energetycznego. Dlatego inwestycje w odnawialne źródła energii oraz rozwój lokalnych społeczności energetycznych nie tylko wzmacniają niezależność energetyczną i bezpieczeństwo, ale są też fundamentem zrównoważonego rozwoju społeczno-gospodarczego. Szanowni Państwo, dzisiejsze wyzwania wymagają od nas odwagi, wyobraźni i współpracy. Przyszłość energetyczna Polski, budowana tu, na Pomorzu, musi opierać się na trzech solidnych filarach. Suwerenności, która zapewnia bezpieczeństwo, neutralności klimatycznej jako odpowiedzialność wobec przyszłych pokoleń oraz konkurencyjności, która gwarantuje rozwój gospodarczy i stabilne ceny energii. To nasz wspólny wybór i nasza wspólna szansa. Szanowni Państwo, życzę Państwu twórczych sporów i odważnych decyzji. Niech energia pochodząca z Bałtyku, z wiatru, atomu i serc wolnych ludzi buduje lepszą przyszłość dla Polski i całej Europy. Witam Was w Gdańsku, witam Was na Pomorzu.
Europejskie Centrum Biznesu.